Nasza rada składa się z dwudziestu jeden członków. Są to osoby z różnych środowisk miasta Sosnowca. Poza tym są to osoby doświadczone, które reprezentują pewne dzielnice Sosnowca. Mamy cztery komisje. Ogólnie mówiąc, komisja do spraw kontaktów z mieszkańcami, komisja kultury i jeszcze pozostaje komisja zdrowia i nowo powołana komisja to jest do spraw polityki senioralnej. Miasto Sosnowiec jest tak dużym miastem, trzy czwarte ludności to są właśnie seniorzy. Chcemy ich zachęcić do wyjścia z domu, nie żeby siedziały z pilotem przy telewizorze. To są osoby bardzo wartościowe, które nabyły dużą praktykę w swym życiu, bo przecież pracowały jednokrotnie po czterdzieści lat. I chcemy zachęcić tym sposobem naszego bycia, naszą działalnością, tak też współpracę międzypokoleniową z Radą Młodzieży, bo współpracują ściśle, po prostu edukują nas pod względem urządzeń medialnych, nauka na komputerze, takie spotkania. Co roku w miesiącach wrzesień jest tak zwana senioriada miasta Sosnowca. Poza tym organizujemy tak zwane z innymi radami aktywne weekendy dla seniorów. To są takie wypady, które wyjeżdżamy piątek, sobota, ewentualnie jednodniowe, przy udziale innych rad, bo wtedy koszta są po prostu transportowe mniejsze. Nabyta wiedza, doświadczenie podczas pięcioletniej tutaj pracy w Radzie spowodowała to, że mamy ścisłą współpracę ze Stowarzyszeniem Bonafides z Katowic i na podstawie tego powstały dwie publikacje. Byliśmy inicjatorem wydania informatora seniora sosnowieckiego i dalej pracujemy nad tym, żeby jednak ci mieszkańcy nie czuli się wyobcowani w swoim mieście. Ze współpracą Kliniki Neurologii zrobiliśmy też w naszym mieście pierwszą niedzielę, tak zwaną Białą Niedzielę. To był temat, były zaburzenia pamięci i chorób Alzheimera. I proszę sobie wyobrazić, przebadano około sto osób, gdzie cztery osoby z-, po prostu były bezpośrednio do Ligoty na dodatkowe badania. Chodziło tam o zaburzenia pamięci i początki chorób Alzheimera.
Mamy bardzo ścisłą współpracę z naszą Radą Seniorów. My jako Wydział Polityki Społecznej pełnimy taką rolę organizacyjną, obsługującą i też nadzorującą działania Rady Seniorów. Organizujemy przeróżne kursy, szkolenia. Od czterech lat organizujemy Dni Seniora w ogóle w mieście właśnie we współpracy z Radą Seniorów. Są to Świetne imprezy, które nieraz w jednym roku trwały aż tydzień, bo i były różnego rodzaju zawody i, i zawody sportowe, i zawody kulturalne, teatralne, poetyckie. Nie ukrywam, że też ją tak motywujemy do działania, tak? Bo Rada Seniorów powinna być takim łącznikiem pomiędzy właśnie gminą naszą, y, urzędem, a też y, mieszkańcami, tak? W wieku senioralnym i to się nam udaje. Mamy dwa programy y, y, miejskie. Program Aktywny Senior jest to karta y, y, dla seniorów sześćdziesiąt plus. Do dnia dzisiejszego ponad szesnaście tysięcy takowych kart wydaliśmy jako miasto. Mamy także program Pudełko Życia. Jest to pudełko, do którego wkłada się y, najpotrzebniejsze dane w chwili, kiedy przyjedzie, nie daj Bóg, pogotowie, czy też ratownik medyczny, żeby wiedział, przykleja się naklejkę na lodówce, że to pudełko znajduje się w lodówce u seniora, u pacjenta.
Moim priorytetem było to, żeby właśnie w jakiś sposób uaktywnić aktywizację seniorów, jak i również podnieść poziom życia. Z uwagi na to, że w moim okręgu i nie tylko, w mieście Sosnowcu jest bardzo dużo osób sześćdziesiąt plus. To są osoby, które mają niesamowite wiedzę i doświadczenia i my wszyscy powinniśmy korzystać z tej wiedzy, którą mają. W dwa tysiące piętnastym roku utworzyłam klub seniora przy Spółdzielni Mieszkaniowej Zagórze. Mamy około pięćdziesiąt osób seniorów. Seniorzy właśnie będąc na różnych spotkaniach, były to spotkania okolicznościowe, były to wycieczki, one bardzo były tym zainteresowane. Wobec powyższego widziałam tą aktywność tych właśnie osób. Widać, że te osoby wyszły z domu, bo nie jedna osoba jest samotna, rodziny powyjeżdżały za granicę i one się tutaj właśnie na tych spotkaniach realizują. Jest to współpraca z policją i również jest współpraca z lekarzami, którzy właśnie przedstawiają różne audycje, jak mają się zachowywać, odżywianie. Także bardzo z tego utworzonego stowarzyszenia są panie zadowolone. W ramach współpracy z miastami partnerskimi, to jest Paryż, Suczawa, nasze seniorzy wyjeżdżają, jak i również seniorzy z tych miast, których wymieniłam, też goszczą w mieście Sosnowcu.